Siema, witam was na moim kanale. Dalej jesteśmy w Robloxie, w grze Polish Car Driving. Jak widzicie po miniaturce, kupiłem dzisiaj ciężarówkę i zaraz sobie ją zobaczymy, potestujemy. Jest ona najtańsza, ale mam nadzieję, że na start jakoś będzie. A też na samym starcie chciałem poprosić was o łapkę w górę i komentarz. No i zapraszam was na Discordy PCD Polska i na mojego, oba linki do Discordów są w opisie. A teraz bez zbędnego przedłużania po prostu już jedziemy zobaczyć tę ciężarówkę. Tylko chyba trzeba będzie tutaj pracę zmienić z Citizena na trackera. Dlatego to zrobimy. Jak widzimy, klikam tutaj posiadane i jest Renówka 30 tysięcy Renault Magnum. <laughs> Nie wiem, czemu podoba mi się to auto. Jak czytałem, to VMAXa nie ma jakiegoś dobrego, 90. W sumie jak ciężarówka w normalnym życiu, nie? Oho, policja gdzieś jedzie. Tutaj bierzemy pracę. Ogólnie musiałem to ogarnąć, bo jeździłem po tej firmie przedtem i nie wiedziałem, skąd wziąć siano. No siano też, ale o ładunek mi chodzi. I co, weźmiemy sobie na przykład zabawki do Smardzewa za 2000. Może być. Na pierwszy odcinek. A co będziemy robić w następnych odcinkach, możecie mi napisać, co bym mógł zrobić, co kupić. Może jakieś wyzwanie dla mnie napiszecie. Będzie też ciekawie. Oj, środek to ma brzydki. Ale co się spodziewać po ciężarówce za 30 tysięcy. Co to jest? Ktoś chyba robi... Ktoś chyba auto kradnie. Dobra, chwila, żeby wam nie waliło po tym. Żeby wam nie waliło po uszach. Czemu mi samo skręcało? Gdzie ja jestem? <laughs> Magazyn powiatowy. Aha, tutaj. Smardzewo. No dobra. Jakoś dojedziemy. Teraz już mogę podgłośnić. Dalej nie kupiłem prywatnego serwera. Ale to się zmieni. Po prostu muszę mieć wolny fundusz na to. Aktualnie go nie <laughs> miałem. A też nie miałem zbytnio czasu na grę, dlatego filmik trochę pojawił się trochę później. Pojawi się. Nie wiem kiedy, na pewno po Sylwestrze. W sumie nagrywam to już po Sylwestrze, ale nie wiem, z tydzień, dwa po Sylwestrze. No i co, tutaj skręcamy. Ale szczerze, fajnie mi się jeździ ciężarówką. To mi na pewno odblokuje chyba lepsze możliwości zarabiania. Chociaż nie wiem, bo tak patrzyłem po te ceny, to 2000, 3000. To w sumie jakbym robił paczki i jeździł autem, nie? Jak nie dostaję mandatów, to chyba szybciej autem będę zarabiał. Chociaż nie wiem, chciałem mieć po prostu ciężarówkę. Chciałem to, zrobiłem to i tyle. Kasę zawsze można odrobić, więc kasa w tej grze to akurat nie jest jakoś duży problem. Dlatego się nią nie martwię. Też chciałem nagrywać inne gry z Robloxa, no ale PCD jednak. PCD to jest jednak coś fajnego. Nowe aktualizacje też pewnie będą się pojawiały za niedługo.
Znaczy na pewno się będą pojawiały, tylko pewnie będę o nich nagrywał na kanale, dlatego mówię, że pewnie na kanale się będą pojawiały. No i co? W sumie nie wiem, co tutaj dalej zrobić. Jadę po kolejną paczkę. Widzimy się za chwilę. Dobra, podpinamy już drugą naczepę. Oj, trochę krzywo, ale myślę, że to nic. Jednak. Dobra, tym razem Malechówko dalej w tamtą stronę. W sumie to jest obok Malechowa? Malechówko to obok Malechowa? No kto by się spodziewał, nie? Jestem mega mądry. No ale co, jedziemy sobie. W sumie nie wiem, czy pokazywać wam to dalej. Jak dojedziemy. Teraz kurs troszeczkę lepszy, o 500 chyba lepszy. Ty, w ogóle 1200 litrów pali... A no tak, ciężarówka, <laughs> dobra. <laughs> Ja, dobra, mi się uwaliło, że ja autem jadę i mam 1200 litrów paliwa. To by było coś pięknego, nie trzeba byłoby tankować co chwilę, bo tą S60 jak jeżdżę, zrobię 4-5 kursów i ja muszę tankować. Ono tak dużo pali. W sumie te 4.6, co mam też, pewnie będzie z nim odcinek, tak samo dużo pali, ja nie wiem. Tak dużo auta palą w tej grze. Czasami mi się zapomni zatankować i stanę w połowie paczki i co wtedy? W ogóle ja mówię paczka, w sumie naczepa, ładunek, nie? W sumie no tym nie przekroczę za dużo prędkości, to nie muszę się przejmować. A tutaj to jest to, dobra. Czyli gdzie były stare paczki na samym starcie chyba, stąd się brało, o ile pamiętam. Nie jestem w stanie powiedzieć. Ale coś mi się tak kojarzy, że tutaj tego skręcamy i oddajemy paczkę. Widzę, że muszę tędy chyba, bo tam trzeba od drugiej strony pojechać. Dlatego czekam, aż otworzy się brama i jedziemy. Też jeśli odcinek wam się spodoba, dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, dla mnie to dużo znaczy. No i pomaga mi, kanałowi. Jeśli chcecie szybciej nowy odcinek, to zachęćcie mnie tym. On się i tak pojawi, ale fajnie by było, jakbyście dali, nie? Dlatego to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że byliście. No i co? Siemano!